Cześć, dzisiaj troszkę nietypowo jak na Auto Classic. Chcemy przybliżyć troszkę niemieckiej motoryzacji, troszkę historii, która pochodzi ze Stuttgartu, czyli 911 pod znaczkiem Porsche. Ten samochód został wyprodukowany na rynek amerykański, ale postanowiliśmy sprowadzić to auto i troszkę poznać tego, co kryje się w klasykach niemieckich. Przed nami 911 z 1978 roku. Auto dostało troszkę lepszy wygląd, turbo look, tak jak widzicie, poszerzenia błotników. Z zwykłej wersji niestety nie jest to oryginalny egzemplarz, który wyszedł z fabryki, ale bardzo fajnie zrobiona tutaj stylizacja tego samochodu, poszerzone błotniki, założone troszkę nowsze felgi od nowszego modelu, ale myślę, że fajnie to się zgrało i bardzo dobrze wygląda. Potężna lotka z tyłu, to co najpiękniejsze w tym samochodzie. Jeden może powiedzieć, że fajny stolik na piwo, ale dla mnie to jest bomba i robi wrażenie niesamowite na drodze, czy tak, tym samochodem poruszaliśmy się, kilka zlotów przejechaliśmy, można się pochwalić, mamy puchar za pierwsze miejsce najładniejszego samochodu z jednego zlotu, więc myślę, że to auto bardzo dobrze wygląda. Tak jak widzicie, zarejestrowane jest, z ciężkim sercem oddajemy ten samochód, bo cały rok jeździłem tym autem i naprawdę są dobre wrażenia z jazdy Porsche. Pod maską mamy Boxstera o pojemności 3 litry, moc 180 koni. Nie jest to jakaś wygórowana moc, ale przy obrotach powyżej 3,5 tysiąca naprawdę ten samochód fajnie sobie radzi. Silnik bardzo dobrze mruczy, co zaraz pokażemy. I myślę, że trakcyjnie jest dużo lepszy od amerykańskich klasyków. Mamy wersję Targę, co oznacza, że dach jest ściągany, można zrzucić dach, wrzucić do bagażnika i poruszać się w lecie jak kabrioletem. Wnętrze auta, tu już troszkę doszło amerykańskiej fantazji, zmienione siedzenia na czarno-czerwone, zegary również dostały nowy wygląd, kierownica, lewarek Momo, troszkę tuningu, ale na szczęście zostało to w ramach oryginalności samochodu i nie zmieniło jakości tego auta. Pod maską, tak jak mówiłem, 3-litrówka.
Tu już mamy silnik na wtrysku, pojedynczy wtrysk. Fajnie sobie radzi, ale coraz gorzej jest z mechanikami, którzy ogarną ten wtrysk, który wyregulują. Na szczęście nasz samochód fajnie pracuje, równiutko i dobrze sobie radzi na drogach. To co, odpalimy, żeby pokazać najlepszy temat tego auta, czyli wydech i jak on pracuje. Nie jest to bulgot amerykańskiej V8, ale uwierzcie mi, bardzo dobrze brzmi i bardzo cieszy z jazdy. Samochód na pewno potrzebuje dopieszczenia, żeby zrobić z niego prawdziwego klasyka. Trzeba troszkę dołożyć pracy i chęci. Mam nadzieję, że nowy właściciel dokona tych sukcesów i pokaże nam, pochwali się tym autem na następnym spotkaniu. Jak wiecie, takie inne auta można spotkać na naszej stronie internetowej. Zapraszam na nasz kanał, subskrybujcie, oglądajcie. Mam nadzieję, że podobają się nasze filmiki. Do zobaczenia.